Siema, dzisiaj nagrywamy Minecrafta, jak tutaj widzicie, druga część. Więc tak, jeśli wam się podoba odcinek, zostaw łapkę w górę. Jeśli weszłeś na ten odcinek, to zostaw tego subika tam, bo, bo tak, po prostu. Tak powinno się robić, więc no, napisz w komentarzu.
Odpowiedzi.
I tutaj budujemy domek, więc tak.
A wiesz co, nie jest nic tylko tego, bo, bo ja sobie zaznaczam dom.
Okej, to to jest twój dom, dobra. To jest twój domek, dobra, to tam mieszkaj, a więc tak.
No.
Zostaw tą łapkę w górę, subika, komentuj film, y, możesz wpaść na kanał mój drugi, mojego kumpla i mojego brata.
Potem ty
Y, w opisie jest i w proponowanych kanałach. Robię piec.
jak zbudujesz ten dom, to tam wiesz na to.
Y, tam. O, no, dawaj crafting! Ty dziadu, oddaj crafting.
<laughs> Dobra, czekaj.
Dawaj crafting.
Nie wiedziałem.
Masz ten chestplate od Kowala. Był w Kowalu to.
Dobra.
Fajnie było.
Nie mam craftingu.
To ja go mam. A ja, dobra, mam, mam, dobra, idź.
Ja w ogóle nie mam craftingu.
Aha. Dobra, już. Dobra, idę do kościoła się przespać.
Nie, nie, nie. To puszczono?
To ukradniemy później. <laughs> O, alchemiczny stół.
To.
Ty się ucisz, panie. Telefon głupi się nie chce uciszyć, dziadek aj mały pierdzielony cia telefon.
No.
Telefon.
Dobra, już mam.
La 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 la. Po co ci podwójna skrzynia? Łyy. Nie trafiłem w dziurę.
Pada.
Miałem trafić w dziurę, ale nie trafiłem.
Gdzie była ta dziura?
Nie wiem, przy kościele takim, znaczy w tym.
No to widzę.
Czy tej wieży, jak to się nazywa, to nie wiem.
Widzę.
Tutaj budujemy tę chałupę, czy tam. Tam, tam właśnie.
Gdzie, gdzie?
Za rzeczką.
Tabletku?
Ta taka rzeczka jest taka fajna ta rzeczka, co nie? I przez...
Nie, bo widziałem. Ta, tam cię gonił ten golem.
Nie, to nie tam. To z drugiej strony.
Tak.
Takie bardziej słonecznikowe pole jest, ale tutaj budujemy się domek i będzie fajnie. Tutaj, o, tu. Tutaj robię sobie miejsce.
Wróciłem do co?
Gdzie tutaj? Tak, o. Daję tu łóżko, piec, to, to, czyli skrzynka, craft, kurde, miałeś crafting dać.
Czekaj. Ja też nie mam pies.
Crafting, do skrzynki wpierdziel to, to niepotrzebne na razie. Mapa nie będzie potrzebna, drewno będzie, ryba nie będzie, złoto nie będzie, to nie będzie, to będzie, to nie będzie, to nie będzie, to nie będzie.
A tu miałeś mi dać złoto. Ja pójdę.
To se weźmiesz ze skrzynki, to nie będzie, miecz nie będzie, jabłko będzie, to będzie, to będzie, to nie będzie, to będzie, to też będzie, to też, to też.
Dobra, czekaj. Ja?
Żelazna siekiera też, to nie, to nie, żelazo, żelazo. Marcin, dawaj węgiel. Dawaj węgiel.
Węgla trochę dużo.
Pierdziel do pieca.
Nie mam węgla.
Masz węgiel, musisz mieć węgiel.
Nie, czekaj. Czekaj, zaraz pierdzielę.
Dasz do pieca węgiel. Daj do, daj do pieca węgiel, ja idę zbierać bloki. Bo zbudujemy pomieszane chałupy. A to co to? Kopalnia. Głęboka? Nie, to jakiś ślepy. Ślepa gale z żelazem, okej, to bierzemy żelazo.
No to czekaj.
Mamy pięć diamentów i mój brat ma. No. Jak to się nazywa? Diamentowy miecz, a ja mam kilo diamentowe.
No.
No, a bo nie wystarczyłoby na dwa kilofy diamentowe, więc dlatego. Idź ode mnie. Idź ode mnie, ty szatanie mały.
Dobra, dobra. Pani? O, tu jest jakaś kopalnia.
Weź idź już, albo se nakup żelaza, jak chcesz. To nasz żelazo.
No.
No.
Znowu nie węgla.
Albo tu, tutaj jest takie fajne miejsce na domek.
Co? Gdzie?
Tu, pa, jakie.
O, fajne.
Takie. Tutaj przyszedł taki ten jeziorko.
A to tu budujemy?
No, tylko tam bardziej, tu, w tym lasku bardziej.
No, bardziej tak.
Dobra, to masz siekierę? Jak nie masz, to ci dam kamienną.
No właśnie nie mam.
Nie masz?
No.
Tam jest wioska, ta? Tak, tam jest wioska. To tutaj mieszkamy. Dobra, to ciup drzewo tutaj.
Ale ja czekaj, idę sobie nakopać węgla. Bo nawet nie mam. I włożę ci później do pieca. No węgla.
A, rzeczywiście, dobra. A czekaj, bo ja też sobie wykopałem trochę żelaza, więc żelazo do pica sobie. Idę do pica dać żelazo.
Jak znajdę żelazo, to też mam.
No i więc tak. Teraz. Nie. No. Tak możecie w ogóle napisać w komentarzu, jak tam idą wam wakacje. No bo mi fajnie. Yy, no.
Nie, nie za bardzo.
Dokładnie. Nie, jedyne, co mi się nie podoba, to to, że po prostu no. Tak szybko idzie czas, ale dobra.
No.
Tak to jest fajnie wszystko. Tylko że nigdzie ja nie wyjeżdżam, więc no. Ale też fajnie. Yy, no.
A mi tam bez wyjazdów fajnie.
Yy.
Po co wyjeżdżać? Lepiej być w domu.
Nie wiem kiedy, ale chyba pójdę ten.
O, mam żelazo.
W tym tygodniu albo następnym pójdę do kolegi, a ty chop Marcin żelazo, bo przyda się i włóż do pieca.
Wiem, do pica.
No.
I węgiel też do pica.
Dokładnie tak. No. Więc pójdę do tego kolegi, do którego mówiłem, że ten. No. Jak to się nazywa?
Żebyście go zasubskrybowali.
Dokładnie, ale nie musicie go subskrybować, chyba że chcecie, że bo on nagrywa takie same filmy jak ja, tylko że Minecrafta to takie bardziej więcej o survivalu nagrywa i różnych innych grach. To tak jak ja, tylko że ja dawno nie nagrywałem innych gier. Więc tak.
Mam więcej żarcia.
Żarcie mam. Mam trzynaście y, tego owcy i dwadzieścia jeden tych krów.
Tego. No dobra, dawaj, dawaj.
Znaczy żarcia z krów. To ci dam połowę na połowę.
Kurde, zabić tą łowiec.
No bij tą łowcę, bij, bij, bij. Ja se ją zjem.
Zabij go, ja zabiją.
No, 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 okej.
Zabiję ją.
Ja se tu ciupię drzewo, bo to trzeba. A jak już nie będzie tutaj ten
Postawię tu sobie wełnę. Mogę tu postawić wełnę.
wełna, a na co ci wełna?
A do skrzynki dam wełnę.
A wełna, no do skrzynki się przyda tak.
No, przyda się do.
Ale do kosza nie.
Do wełny, bo to jest wełna.
Do kosza? No, no kaktus to jest kosz.
No. Chyba że... Ej, masz drewniany kilof? Albo coś? Co nie jest potrzebne?
Mam kamienny kilof.
Ale masz coś drewnianego takiego, co ci się nigdy nie przyda?
Nie.
To możesz wrzucić do pieca, ale dobra, nie, to nie. Dobra, to tutaj będzie taki domek. Będzie fajnie. To ja idę szybko teraz zrobić tylko jedną rzecz. Ten odcinek będzie miał dwadzieścia minut, bo nie będzie taki zbyt długi. Bo montować to...
Dobra, już włożyłem więcej.
Montowałem ostatnim razem film dwa dni, więc no.
Ja jestem kopalnikiem.
Który ma trzydzieści minut.
Nie, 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 nie.
Nie, możesz zobaczyć też inne odcinki, starsze. No. No i jak chcesz, to po prostu zostaw tego subika. Zachęcam cię do tego. No. Teraz bym też tak poprosił dużo. Ten, no, udostępnić, żebyś tak udostępnił komuś takiemu, co znasz go i chciałbyś, żeby zobaczył ten film na przykład, albo jakiś, więc tak, no.
Biłoce! Biłoce!
No a
Dobra, już tam jedną tutaj, tutaj, tutaj.
jeśli chcecie, to stworzę Minecraft, znaczy ten serwer hardcore, ale to nie teraz, na razie jeszcze.
Ale chyba nie, beze mnie będzie wolał.
Więc tak, no, znaczy nie wiem, czy z tobą, czy, z tobą, czy bez ciebie, to nie wiem. Pięć żelaza to się przyda.
Jak będę chciał, to powiem zaraz.
Nie mam portek, to... A, na portki to chyba pięć żelaza to za mało. Dobra, robię sobie hełm żelazny. Ty masz złoty, to ja, ja będę cały żelazny, tylko teraz na portki ile to jest? Raz, dwa, trzy, a siedem, dobra.
Ale mi zaraz złoto, złoty hełm mi padnie.
To
Zaraz.
to se skraftujesz, no.
Jedno uderzenie.
No to cię uderzę, to się rozwalisz.
Nie, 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 nie.
<laughs> Dobra, to więc tak.
Dobra, nie ma węgla.
Nie ma wungla, no po co ci ten wungiel?
Blisko. Blisko nie ma.
Dobra, więc tutaj musimy to, no przerób to szybcio. Dobra, to muszę sobie to poukładać, bo tu mam normalnie syf.
Siatka?
Syf, kurde, w eku mam. W eku jest taki syf, że cholerka. Znaczy nie jest taki duży syf, ale że porozrzucane były itemy, tam jeden, tam drugi, tam trzeci, tam czwarty. A te liście trzeba spalić.
Aha, szkieletówki. To już wiem. To już wiem, kto mnie klepał.
Co?
Szkielet?
A, szkielet, a tam jest spawner szkieletów?
No chyba tak będzie.
A, to jak będzie tam spawner szkieletów, to no, tam będą skrzynki, co nie? A w skrzynkach może być itemki.
To się szkielet. Tam jest, tam jest! W tej kopalni.
A ja nie idę. A ja się nie idę być. O, akurat mam na portki.
Ja.
Spoko, już, już mam portki. Dziękować. Jestem cały żelazny, w końcu. Nareszcie. Yy, teraz co? Co ja tu miałem robić? A, miałem wziąć zapalniczkę rzeczywiście. Dzięki za zapalniczkę, to odłożę do skrzynki, jak znowu. Yy, no, jak się komuś skończy chestplate żelazny, to masz w skrzynce.
Dobra, dobra.
Ja se tu nie, jeszcze nie jem, bo że nie będę marnować żarcia za dużo.
O nie, o nie, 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 nie.
Tutaj budujemy chopkę, to nie?
Tak, tu jest spawner!
Spawner? To ja idę ci pomóc.
Tak, nie, ja stąd uciekam.
Gdzie to jest?
Zamordują mnie.
Idę ci pomóc.
<laughs>
A ty nawet zbroi nie masz, to nie?
Mam.
Nie masz złotego hełmu.
No tak, już nie mam. Tu jest.
Tu jest spawner.
Widzisz? O kurde.
A.
Tak. Najlepiej zniszcz spawner.
Dawaj pochodnie! Rób pochodnie.
Nie mam, niepotrzebna jest.
Su musimy nie zniszczyć spawnera, nie niszcz spawnera.
Bo...
Bo później zrobimy ekspiarkę z tego.
Ej, no tak.
Będziemy mieli fajną ekspiarkę. Węgiel był. Jest węgiel, dobra. Yy, dobra. Gdzie ten patyki? Tu. Ty, ty, ty.
Skąd masz łuk?
Jaki łuk? Ja? Ja nie mam żadnego łuku. Idź ode mnie.
Szybko, zaklep go, tak.
Ja ci go nie będę klepać. Mam pochodnie.
Ja go zaklepałem. Szybko.
Mam pochodnie jakieś. Gdzie to zabrać było? Tu było. Tak, tu.
Zniszczyłem skrzynię. Bierz, bierz itemy. Bierz itemy. Ja cię, ja, ja cię klepię.
Pal się, dziadu. Kurde, to ciebie podpaliłem.
<laughs> Kurde, co ty robisz?
Nie będą się chyba spamić. Czy nie? Czy to tak działa, czy to czy tak nie działa? Tak działa, nie? Ej, ale to nic nie było. Nic, żarcie, kości, strzały, nie, to strzały miałem. Skrzynka i łuk.
No tu.
Słaby ten spawner.
Łuk mi się przyda.
Ale zniszczony łuk. Kurde, podpaliłem się jak popierdzielony jakiś. Tangla, pierdolanga, labanga, lagawanga.
Zaraz mi się skończy ten złoty miecz.
Przecież to jest naj, najcięższym metalem na świecie, więc no. Dobra, masz, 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 masz.
Kurde.
Wszystko, co będzie ci potrzebne.
Ale to zgnite mięso mi nie zniknie.
<laughs> Do tego wyrzuć. <laughs> Masz łóżko? Jak nie masz, to sobie szybko skraftuj i spać, bo będzie noc zaraz.
Mam złote. Żółte. Różowe.
Masz żółte? No to dobra, <laughs> złote łóżko. Złote łóżko.
W Minecrafcie nie istnieje złote łóżko.
<laughs>
Białe, żółte.
Jaką masz pokaż? Ściągnij klatę za żelazną. Masz weku. Portki już skupuję.
Czekaj, na razie nie wiem, zostawię sobie taką.
I czapkę masz. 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 Jest, zostały jeszcze cztery te żelaza. Znaczy żelazną siekierę? Czy nie?
No.
Chcesz żelazną siekierę?
No.
Dobra, to. Proszę bardzo, masz żelazną siekierę. Mogę jeszcze łopatę żelazną. I spać, bo już szkielety wychodzą.
Łopata nie jest potrzebna.
No i spać, bo ci szkielety zabiją. Znaczy mnie też, ale no. Spaj.
Dobra, w dzień wyrzucę te kości.
Spaj to, właśnie. Kości zrób mączkę kostną i posadź wieśniakom.
O kurde.
Kości zostaw w skrzynce najlepiej. Gdzie to było? Tam było.
Kości! Dawaj.
O, quipeł! Chodź tu, quipełe.
Łypa?
Co? O, udało się. <laughs> Nie wybuchnął. Napierdzielałem w ekran jak popierdzielony. <laughs> Te, te, te liście niech palić.
Ale po co były te płyty?
Co?
Płyty były dobre.
Jakie płyty?
No, płyty.
Jakie płyty, co?
No płyty te.
Co płyty?
No w mob spawnerze.
Ale ja, że co płyty? Gra czy co?
No.
A. To mów, że po polsku, a nie płytkowemu.
Mówię po polsku.
Mówiłeś płytki. A bo ja źle zrozumiałem.
Płyty. Zabiłem kur.
Ja się pytam, jakie płyty, a on mówi, jakie płyty. Kurde.
A płyty.
Może byś mi wytłumaczył bardziej takie do grania czy co, do czego?
No do grania.
Do grania na płytach się da grać? Chyba nie.
No.
No ja nie, nigdy nie widziałem, jak ktoś gra na płycie. Jak ktoś słucha płyt, ta, to tak się da, ale że grać na płycie?
O. O.
Takie do słuchania to są płyty, tak?
Mhm.
Bo w Minecrafcie nie ma czegoś takiego jak płyty. Ale no, ciebie znając, to możesz sobie wymyślić wszystko. Nawet płyty. Które da się kopać diamenty. I z których wypadają dwieście milionów za jednego.
Mhm.
Daje fajnie. <laughs> Teraz przydałby się...
Co ty tu robisz? Topielec?
Teraz by nam się przydał nederyt jeszcze.
Topiony dziad.
A nederyt znajdziemy kiedyś w odcinku.
Nie no, idź mi stąd!
E, co? Zabiłeś się? Popełniłeś samobójstwo?
Nie, dziad mnie bije.
A, czyli popełniłeś samobójstwo. <laughs> Czyli z tobą. <laughs>
Nie biłem się z żadnym samobójcą.
Jak to nie? Ja tu palę drzewa.
Nie bój.
Ja tu palę drzewo. Ja palę.
Tego.
No drzewa.
Co to pali?
Palę drzewo.
Pali drzewo.
Bo tak mi się chce.
Żeby zrobić jakiś kompot.
Nie, bo będzie pożar. Taki fajny pożar, rozumiesz? Taki pożarek fajny.
Boże. No i spali wszystkie drzewa.
Nie, tylko liście.
Aha.
Bo mi się nie chce kopać. <laughs> Liście, bo liście przeszkadzają do budowy domku. No, dzisiaj zbieramy tylko itemy na dom. A jutro je budujemy domek, nie? Bo nie ma szans, żeby zbudować, nie?
Mam sześć skóry.
Więc tak. Sześć skóry? Czego?
Skóry.
A, skóry takiej psa?
Albo konia. Pies nie ma skóry. Co?
Nie wiem kogo.
<laughs> Pies nie ma skóry, co ja powiedziałem. Pies ma skórę. A ty miałeś się palić drzewo, pierkolone.
Nie wiem.
Pal się. Palić. Zapalniczka mi się skończyła, cholerka. Znaczy prawie się skończyła.
Prawie skończyła się.
No, tu jest miejsce dobre na domek już. Tyle starczy. Dobra, to, to, to poniszczę już sam.
Nienawidzę tego miecza enchantowanego.
Enchantowany miecz.
Hmm.
Czemu go nienawidzisz? Im bardziej enchantowany, lepszy.
Bo on jest tylko złoty i za chwilę mi się zniszczy.
To, to co? No nie lepiej go wyniszczyć do końca, a zamiast go trzymać w chałupie i nic z nim nie robić? Tylko mieć tak w nieskończoność po prostu i żeby po prostu był.
Na ozdobę.
No.
Jego
O, paliło się, dotknąłem liścia i się spaliło. Pal się, dziadu. O. Dobra, to teraz tutaj będzie na mały domek. Czyli jednak mamy domek. Nie, taki prawie domek. Więc dobra, starczy wszystkiego. Tu będzie taki.
A to tu jest nasz magazyn jakiś.
O. Nie, po prostu tam jest taki początek chałupy. Tu będzie taki ten.
A tu taka długa ta chałupa?
O. Tu będzie fajne miejsce na domek. I to będzie trzeba tutaj. Y...
Dobra, zjem sobie surowego. Kurczę. Co?
Zdrowy kurczak zatruwa. Zapomniałeś. <laughs>
Zapomniałem.
Taki będzie domek. Dobry będzie. Dobry będzie.
Ale w starym Minecrafcie nie zawsze zatruwał.
No w tym też nie zawsze zatruwa. W każdym tak jest, jakbyście wiedzieli. Dawno nawet nie zatruwał w ogóle. Po prostu próbowałem kiedyś. To tak. Nawet tylko jed z jednego moba nieraz wypadały tylko jedzenie. Więc o co ci chodzi? Teraz mi ktoś skraftuje łopatę. Przynajmniej kamienną. Słyszysz ta?
To ci mam skraftować?
Łopata.
Łopatę, dobra. Jaką?
Nie wiem, kamienną.
Dobra.
Bo z czego? Z diamenta chcesz?
Mhm.
A co to skąd? To skąd mam? Nie wiem. Dobra, sam sobie już skraftuję. Ja twoja padło w końcu. Chodź.
No tak, jest ten.
No to chodź.
Jeden, dwa, trzy, cztery, cztery. Ja znalazłem cztery.
To cztery.
I świnducha.
Czekaj, dokąd to? Dotąd jest ten dom. Czekaj, to, to tak. O.
Słaby ten dom.
Gdzie ty widzisz tu słabego doma?
Uuu.
Ja ci zaraz palnę. Pałę to będziesz miał.
Palniesz mi w łeb.
Dokładnie tak. Łepej palnę.
A pała to co to jest?
Pała to jest łeb.
Aha, moja.
Pałka, którą możesz z liścia wypadnąć.
Aha.
Ta pała, którą masz tam, wiesz, w ręce.
A to cię palłem w pałę.
Kurna, mam lepszą siekierę, widzisz to?
Za tobą jest ktoś, morderca, który cię poluje na ciebie.
Ojej.
<laughs> Poluje na ciebie morderca.
Gdzie? Daj
Zaraz cię zabiję, ty znajdę.
Daj.
Nic dobrego. Jak zaraz padnę ci.
Ale lidzie słabe.
A, liście słaby, to yy, ze szpadla dostaniesz.
O nie. No dobra, zliście.
Dobra, to dawaj mi tu. Chodź tu, bo to ci palnę z liścia. Gdzie jesteś?
Daj świnduchu.
Gdzie ty jesteś? Tam jesteś! Zauważyłem cię. Chodź, co dostajesz ze szpadla. Szpadlem dostaniesz w ryk. Dobra, idź pan. Dobra. To jednak przedłużam ten odcinek może na chwilę. Dobra. Dłuższy, im dłuższy odcinek, tym chyba lepszy. Równaj ten teren. Chodź tu. Mam dla ciebie robotę.
No.
Chodź tu, rób, wiesz to, patrz. Tu.
O kurde, odłożę żelazo.
Okej. Okay. I tu masz, patrz. Robotę, żeby wyrównać ten teren do tego terenu, widzisz? Całą tą górkę.
Węgla nie ma.
No i co? Musi być węgiel.
No.
Po co ci?
Żeby się przepaliło.
No i bez węgla się nie przypali. Na razie zostaw. I chodź, bo mam dla ciebie zadanie.
No.
E, tutaj masz taki rozkaz przekopać całą górkę.
Dobra.
Takie zadanie, co nie? Taką górkę. Chodź. O, jesteś.
No to dawaj mi łopatę.
Daj kamienną, zaraz, zaraz ci dam zapas łopat. E, tutaj widzisz tą górkę?
No.
Masz tą całą górkę. Co tutaj jest.
A na razie mi daj jedną, bo nie mam jej.
I wyrównać dotąd, do tego tutaj poziomu tego, tych desek. Rozumiesz?
No dawaj. Jedną.
Czekaj, już ci robię więcej.
No dobra.
Yy, dobra, dawać mi tu wszystko tu. Gdzie są kije? Mam kije, mam kije, kij. Ile mogę łopat? Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Chodź, masz cztery łopaty.
A na razie mi nie dawaj.
Raz, dwa, trzy.
Bo nie mam miejsca.
A czwarta gdzie? Jak nie masz miejsca, no? Jak cię zaraz palnę. A tu jest czwarta masz. Przy tobie jest. Bok bardziej. Prawo, prawo lewi. Nie w tą prawo, tamto prawo. O tu, tu, a tu.
<clears throat> No tu jest to?
Znaczy twoje to było lewo, ale dobra. Całą górkę masz to wyrównać z takim ten. Z tymi deskami, rozumiesz? Mają być na tym samym poziomie, co są te deski. Dobra?
No dobra, już wyrównałem.
Ale nie. Całą tą górkę miałeś zrobić.
Cało?
Tak, tak.
To za dużo, kurna.
Nie.
Ten odcinek nawet tego nie zrobię.
No to będziesz robić poza odcinkiem, co nie?
Nie da się poza odcinkiem zrobić. Tylko podłogę robię i już to. Koniec będzie odcinku.
Nie rozumiem, ty jesteś głupi.
Poza odcinkiem wszystko zrobimy tutaj tą górkę porozbudujemy. Więc tak, to jest y, jakby podłoga naszej chałupy. Tu mogę ją jeszcze większa. O. No nie niszcz tu dirta.
Aha.
A.
No dobra.
Więc tak. No. Więc tak będzie wyglądać nasza chałupka. A teraz tutaj siemka, to już koniec odcinka.
Tylko. Dzięki.
Tak na koniec to przypominam, zostaw łapkę w górę, subika, no i skomentuj ten film. Siema.